Jedziemy.
Siemanko, tutaj Gradziowy. Jestem tutaj, aby zachęcić Was do nadchodzącego show, które odbędzie się już w tą sobotę na ulicy Warszawskiej o godzinie 14. Myślą przewodnią tego show będzie nie tylko Dzień Dziecka, który jest oczywiście 1 czerwca, ale również moja chęć podsumowania mojej czteroletniej działalności w Ciechanowie w kwestii b-boyingu. No i małe pożegnanie się z miastem, gdyż w tym roku kończę już swoją edukację w tym mieście i chciałbym zakończyć swój pobyt tutaj z dużym impetem i żeby ludzie wiedzieli między innymi, że miasto Ciechanów jest miastem kreatywnym, młodzi ludzie którzy są przyszłością narodu, potrafią pokazać inicjatywę i rozkołysać cały deptak. Także jeszcze raz, 1 czerwca w sobotę w mieście Ciechanów na ulicy Warszawskiej, która znajduje się tam o godzinie 14. Zapraszam wszystkich na gorącą imprezę, w której będzie mnóstwo energii, mnóstwo entuzjazmu i tak jak było napisane na plakacie, 10 to radości. Widzimy się.